Szanowni Państwo, ponieważ OSP Wola Mielecka ruszyło do Państwa z roznoszeniem kalendarzy, a zadeklarowali w internecie, że za zebrane z kalendarzy pieniądze kupią quada do odśnieżania, chciałbym Państwu wyjaśnić tą sprawę. Uważam, że jako sołtys też powinienem pewne rzeczy wyjaśnić, żeby Państwo potem nie czuli troszeczkę może się oszukani czy nabici w butelkę. Jeżeli chodzi o zakup quada do odśnieżania, 2 lata temu rozmawiałem z panem wójtem, z panem zastępcą w tym temacie i okazało się, że rozwiązanie takie nie wchodzi w grę i jak sięgniecie do nagrań z zebrań wiejskich, o tym tam też była mowa i też pan wójt o tym mówił. Należy wziąć pod uwagę, że nie tylko zakup quada jest istotny, istotne jest jego utrzymanie, paliwo na niego. Jeżeli ktoś myśli, że kupi starego quada, to pytanie, w jakim on będzie stanie. Za jakiś czas się okaże, że nie będzie pieniędzy na jego remont. Także sytuacja jest dużo bardziej skomplikowana niż to może wyglądać. Dlatego tutaj Państwa przed tym delikatnie przestrzegam. Tutaj, jak widzę, jest to jakiś samozwańczy, że tak powiem, wymysł OSP. Jak przekażecie pieniądze za kalendarze, ile dacie, to jest wasza sprawa. Natomiast musicie być świadomi, że tego quada rzeczywiście i tak nie będzie. I to nie chodzi o złą wolę strażaków, tylko dobry quad kosztuje dość sporo pieniędzy i prawdopodobnie z kalendarzy nie będą w stanie tego uzbierać. Po pierwsze. Po drugie, quad nie jest dobrym rozwiązaniem do odśnieżania, bo żeby quadem odśnieżać, to praktycznie trzeba byłoby odśnieżać w momencie, kiedy zaraz tylko spadnie śnieg. Wola Mielecka jest tak duża, że odśnieżenie jednym quadem w krótkim czasie nie jest bardzo możliwe. Poza tym wątpliwe to jest, czy strażacy rano o 5 godzinie będą wstawać i odśnieżać, żeby na rano było odśnieżone. Tutaj do takiego odśnieżania, jeżeli chcemy rzeczywiście odśnieżać, to trzeba byłoby kupić jakiś traktorek z pługiem wirnikowym, żeby odrzucał śnieg na bok. Ale to jest już zupełnie inne rozwiązanie i pewnie strażakom nie chodzi do końca o to, żeby coś kupić, co się nadaje do odśnieżania, natomiast żeby kupić quada, bo i quadem oczywiście można i w lecie pojeździć, a w zimie też chętnie by pewnie się chłopaki powozili. Należy wziąć pod uwagę, że no niestety nie mamy takiej jednostki OSP, gdzie mamy dużo naszych mieszkańców. Większość tych strażaków to są spoza Woli Mieleckiej strażacy, więc wątpię też, czy będzie im się chciało przyjeżdżać i Wolę Mielecką odśnieżać, poza jakimiś tam wyjątkowymi sytuacjami, gdzie pewnie by przyjechali i odśnieżyli, ale tu mówimy o takim codziennym odśnieżaniu, jak przyjdzie długa zima, ja w to po prostu wątpię. Tak więc ta informacja, którą tutaj przekazuję, ona jest bardzo krótka i nie będę tego szerzej rozbudowywał, natomiast chcę tylko Państwa uprzedzić, że Jeżeli przyjdą strażacy i powiedzą, że zbieramy na quada, Państwo zapewne z dobrego serca pomyślicie, pewnie dam więcej, niech będzie odśnieżone, to raczej nie spełnią się Państwa oczekiwania, mimo ewentualnie wyłożonych znacznych środków finansowych z przyczyn, o których mniej więcej tutaj pokrótce wspomniałem. Także, szanowni Państwo, weźcie to pod uwagę, żebyście się też potem nie czuli, że ktoś Was oszukał, ktoś Was naciągnął. Po prostu rzeczywistość jest taka, że quad się po pierwsze nie nadaje do takiego odśnieżania, jakie by nam pasowało, po drugie jest też na tyle drogi, że mało prawdopodobne, że zostanie zakupiony z środków z kalendarzy. Kolejna sprawa to jest taka, że jeżeli na przykład my nawet kupilibyśmy i wyposażyli nasze OSP w przeróżny sprzęt, to w momencie, kiedy ta jednostka się rozwiąże, niestety wcale ten sprzęt, który będzie miała, nie musi zostać u nas, bo może zostać przekazany innej jednostce. Także to są takie już potem aspekty prawne, dlatego z tym wszystkim trzeba podchodzić z pewnym dystansem. To, że o tym tutaj mówię, to nie jest nagonka na OSP, szanowni państwo, natomiast uważam, że jako sołtys też powinienem pewne informacje prostować, wyjaśniać, żeby potem nie było niepotrzebnych oczekiwań albo jeszcze gorzej niepotrzebnych jakichś nieporozumień. Dziękuję Państwu za uwagę i pozostawiam to do przemyślenia.